ósmego maja pod źródełkiem Biruty rozpoczęły się obchody osiemdziesięciopięciolecia Wodociągów Kieleckich, poprzedzające główne wydarzenie zaplanowane na październik. Spotkanie przebiegało w duchu Stefana Żeromskiego, którego fragmenty dzieł czytali zaproszeni goście. Każdy mógł skosztować wody, nie zabrakło również bzów i pięknych wodzianek.
Postanowiliśmy, aby to święto nie uczynić jednorazowym wydarzeniem, tylko włączamy się w wiele wydarzeń, które mają miejsce w mieście Kielce, ale także w regionie, po to, żeby wspólnie z naszymi odbiorcami, naszymi dobrodziejami móc dzielić tą radość z racji tego jubileuszu.
Prezes Milcarz, pracujący w wodociągach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, opowiadał o zmianie, jakie zaszły przez ostatnie lata w firmie, która na dzień dzisiejszy jest jedną z najlepszych w Polsce i Europie. Podczas wielokrotnych wizyt zagranicznych największe wrażenie spółka wywarła na naszych zachodnich sąsiadach.
Największe takie chyba przygnębiające wrażenie wywarła ta inwestycja na Niemcach. Ja ich rozumiałem, bo kiedy na początku mojej pracy na tak zwany Zachód wyjeżdżaliśmy, żeby podpatrzyć, co się tam dzieje, no to ja z zazdrością patrzyłem na ich rozwiązania. Tymczasem oni dziś przyjeżdżają i nie wierzą, ponieważ oni mają tą infrastrukturę w miarę dobrą, ale starą. Natomiast my, korzystając, co już mówiłem, ze środków unijnych, przeobrażamy firmę na bardzo, na wskroś nowoczesną. I tak ma być, po to, żeby kolejne pokolenia mogły czerpać i pożytki, i satysfakcję z tego.
A jaka ciekawa historia związana z pracą w wodociągach najbardziej zapadła prezesowi w pamięć?
Pracował u nas pan Stanisław, który pracował blisko czterdzieści lat. To był robotnik, który przy kanalizacji pracował. Prosty człowiek, ale bardzo uczciwy, sumienny, pracowity. I wiele, wiele lat temu miał małego syna. Ten syn mógł mieć z półtora roku, coś tam z żoną nie tak poszło. Ona poszła do swoich rodziców, on musiał przyjść na drugą zmianę do pracy. Przyprowadził go i zostawił go u dyspozytora i mówił, będziesz beczał? Czyli będziesz płakał, nie? No i oczywiście został beczał. I on był beczał i teraz odszedł na emeryturę, pracuje jego syn, który już jest bardzo dojrzałym człowiekiem i też ma taką, taką, tak, tak, taką no, yy, ksywę, jak to mówią młodzi, beczał, prawda? <laughs> Czyli odziedziczył po ojcu nie tylko tradycję, ale i ksywę.
Wodociągi Kieleckie spółka z ograniczoną odpowiedzialnością działa na terenie Kielc oraz gmin Zagnańsk, Masłów oraz Sitkówka-Nowiny.